Gratulacje jeszcze raz, dziewczyny. Prezes wam wręczy medale.
Brawo. I jeszcze raz się cieszymy, że tak nas dobrze zaprezentowaliście. I to macie medale i delikatne te dyplomy, to gratuluję.
Dziewczyny po eliminacjach powiatowych awansowały do finałów wojewódzkich, które odbyły się w Szamotułach. Pokonały naprawdę dużą ilością bramek wszystkie przeciwniczki. Wygrały zdecydowanie wszystkie mecze. W półfinale pokonały Lech Ułam Poznań 8-0, a w finale pokonały Orzeł Gronowo aż 8-2. Jest to niesamowity wynik. Pierwszy raz na boiskach byli sędziowie, była organizacja, były medale, puchary i rodzice. Fantastycznie doping rodziców przez cały turniej. Łzy leciały nie tylko rodzicom i zawodniczkom, ale też łezka zakręciła się mi.
Gratulacje jeszcze raz. No.
Niestety się na pewno gratulacje. Uśmiech.
Chłopaki po meczu też po medale wygrają.
Proszę, Milena. Dobra.
Gdzieś tam na testach był?
Jeszcze szybko zdjęcie zrobią i lecimy do rodziców, tak? Okej.
Brawo. Dobra.
Hop.
Brawo, brawo. Gratulacje jeszcze raz. No.
Za wami turniej, jak się podobało?
Dobrze. Fajnie.
Które miejsce zajęliście?
Pierwsze.